Grudziądza, pan Robert Malinowski, witamy bardzo serdecznie. Panie prezydencie, jeśli ktoś nie był w Grudziądzu, to po tym programie na pewno Grudziądz odwiedzi, co do tego nie mam żadnych wątpliwości.
Tak, zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców do Grudziądza. Grudziądz ma wspaniałe tradycje.
Cóż to za piękna statuetka jest, bo ona mi coś przypomina.
To jest oczywiście, tak, jest to symbol naszej wspaniałej historii. Ułan nie na koniu, tylko ułan z dziewczyną, tak bardziej romantycznie.
Chodź tutaj, Kasiu, ty będziesz dziewczyną Łana, ja będę Łanem, a Marzena odbierze statuetkę, bardzo proszę.
Panie Marzeno, tak, proszę ten symbol.
Bardzo pięknie dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek Kocham Cię Polsko, w którym oprócz pana prezydenta było mnóstwo, mnóstwo gwiazd.
Tak. Robert Kudelski, Sonia Bohosiewicz, Alicja Węgorzewska.
Michał Piróg, Edyta Herbuś, Wanda Kwietniewska i gwiazda muzyczna, panie prezydencie. Spodobał się zespół
Bardzo.
Wilki.
Wilki!
To już koniec, baby, skończyło się love story, jestem już zmęczony. Wracam dziś do żony, to już koniec, baby.
Już jutro znakomici goście, największe hity i jeszcze lepsza zabawa. Oglądaj Kocham Cię Polsko. W piątek o 21:10.
Rozwiń skrót CBA.
CBA, Centralne Biuro
Tak?
Antykorupcyjne!
Po co mi podpowiadasz?
Jesteśmy troszkę obrażeni.
Troszkę?
No już przestańcie z tym obrażeniem.
Tak, bo Sonia nam podała w ogóle wszystkie złe podpowiedzi były.
3,14.
Będą zaręczyny.
Te kwiatki, coś się będzie działo, będzie padało.
Patrz, jaka choreografia. Patrzcie.
Pierwszy raz ten w białym klęka.
Los cię w drogę pchną.
Człowiek.
Teraz Sonia i Michał.
Bakero.
Makero, ja rozumiem, że pracowałaś nad akcentem, tak?
Bakero! No bo jak żeś mi powiedział o tych kolejorzach, to im się wszystko podupcyło.
Właśnie, dobrze.